Słuchajcie, załamałem się. Wszystko zaczęło się od tego, że wrzuciłem na mojego TikToka i drugi prywatny kanał na YouTube ten oto filmik. Polaku, uważaj, nigdy nie mów publicznie, że rządzą nami oszuści i złodzieje, bo możesz zostać oskarżony o ujawnienie tajemnicy państwowej. Śmieszny, zabawny żart, w sposób oczywisty, zrozumiały dla, wydawało się, każdego. Chodzi o pastisz, prześmiewcze ukazanie klasy polskiej sceny politycznej w sposób oczywisty. Nie dotyczy to jakiegoś konkretnego rządu, tylko każdego rządu, który rządził Polską. Ten filmik będzie tak samo aktualny jutro, jak i za 20 lat, gdy dzisiejszych polityków już nie będzie w polityce, a być może nawet i na świecie, sądząc po tym, że większość z nich jest po 60. No wydawało się, że każdy jest w stanie to zrozumieć. I początkowo rzeczywiście tak było. Filmik ten w mniej niż 24 godziny zdobył na TikToku ponad 100 tysięcy wyświetleń, dość dużą liczbę wyświetleń na moim drugim kanale YouTube Krzysztof Ator Woźniak. Ludzie świetnie się bawili, rozmawiali ze sobą w komentarzach w konwencji, było fajnie. No ale potem link do tego filmiku trafił na forum facebookowe, grupę facebookową pewnej partii politycznej. No i się, drodzy Państwo, zaczęło. Zwolennicy tejże partii politycznej uznali, że to nie jest dowcip, że to nie jest śmieszne, że to nie jest zabawne, że to nie jest materiał satyryczny. Drodzy Państwo, to jest polityczny atak na rząd Donalda Tuska. No i się zaczęło, co możecie Państwo zobaczyć w komentarzach, zwłaszcza na tym moim drugim profilu YouTube'owym Krzysztof Ator Woźniak. Zaczęły się komentarze typu: a do PiSu się nie brzydkie słowo. A dlaczego nie krytykujesz PiSu? Co ty masz do tego Tuska? Dlaczego nienawidzisz Tuska? Ile ci zapłacili, ty pisowski trollu? No i ktoś może pomyśleć, dobra Krzyśku, pewnie to trafiło na jakąś grupkę emerytów z demencją, którzy już mało co kojarzą. No nie, drodzy Państwo, to trafiło na forum młodzieżowe, młodzieżówki pewnej partii politycznej, forum zrzeszające młodych. No drodzy Państwo, jeśli ci ludzie mają pracować na nasze emerytury, to się kurde trochę boję, no bo poziom inteligencji po prostu fantastyczny. A tymczasem, drodzy Państwo, w opisie macie link do tego filmiku zarówno na TikToku, jak i na moim drugim profilu Krzysztof Ator Woźniak. I wielka prośba do Was, weźcie, zasubskrybujcie ten mój drugi profil YouTube'owy Krzysztof Ator Woźniak. Bardzo mi zależy, żeby zanim odejdę wbić tam 100 tysięcy wyświetleń, dostać przycisk i go komuś zostawić. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia. Pa!